Record. High quality.
Record?
Record. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ty masz nazwę w ogóle dla tego?
Nie mam. Tylko postawili, nie wiem, postawili, bo to będzie łatwiej jak postawił. Postawili 1000 kuponów w lotto, zobacz ile wygrali, nie wiem.
A to masz na tytuł filmiku, ale czy masz nazwę kanału?
Nie mam. Zaproponujemy wam eksperyment. Eksperyment będzie polegał na tym, że postawimy, uwaga, 1000 kuponów w lotto. No właśnie. Dlaczego?
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Ja do skarbonki, świnki skarbonki zebrałem 1250 i zobaczyłem, że to może być na przykład mini lotto, gdzie główną nagrodą jest 250 tysięcy złotych.
No. Co to jest mini lotto?
Mini lotto to jest alternatywa dla dużego lotka. 5 zakładów trzeba trafić, żeby wygrać główną nagrodę 250 tysięcy złotych. 5 bodajże z 42, więc mamy większe szanse.
Większe prawdopodobieństwo, ale to i kasa mniejsza.
Tak, większe prawdopodobieństwo. No i mniejsza kasa, nie zostanie się milionerem.
Nie, no ale dobrze, to skromnie, nie? Tam nie jesteś taki pazerny, nie rzucasz się na jakiś gruby hajs, tylko skromnie 250 tysięcy ci wystarczy, tak?
Chciałem, że tak powiem, zawsze spróbować, zobaczyć jak to jest i też po części uchronić bądź poinformować inne osoby, czy właśnie takie ryzyko, bo to po części można nazwać hazardem, daje jakieś efekty i czy warto się, że tak powiem, angażować na serio w lotto, na tej zasadzie, żeby stawiać więcej jak jeden kupon. Często sobie myślimy, nie postawię jednego, postawię 10, bo jest kumulacja, no to ja postawię 1000, żeby udowodnić, ile można wygrać.
No to wiesz, ja ci odpowiem trochę na to pytanie. No zwiększasz prawdopodobieństwo. Oczywiście jak stawiasz więcej opcji, to zwiększasz prawdopodobieństwo, ale drugą ciekawostki, co myślę dużo osób może wiedzieć, że to prawdopodobieństwo i tak nie jest wyższe niż prawdopodobieństwo tego, że cię czepnie samochód po drodze do kolektury. Więc pytanie, jeszcze Patryku, zastanów się. Zastanów się, czy zaryzykujesz swoje życie, zaryzykujesz albo co najmniej zdrowie, zaryzykujesz bycie potrąconym przez samochód, na co masz większe prawdopodobieństwo, dla marnych 250 tysięcy?
Postaram się iść do kolektury taką drogą, żeby nie jechały tamtędy auta, chociaż wiem, że to jest niemożliwe. I na pewno chciałbym, że tak powiem, spełnić też innych ludzi marzenie, bo pewnie nie jedna osoba myślała, jak to jest postawić, nie wiem, 100, 200, 300, 500 kuponów.
No kusiło, powiem ci, kusiło, ja też tak myślałem.
No i teraz pytanie jest takie, no jaki wariat, że tak powiem, byłby do tego zdolny, to jest jednak dużo pieniędzy, 1250 zł. Więc, że tak powiem, zrobimy to za was i zobaczymy, ile stracimy albo ile zyskamy.
No dobra, to idziemy do kolektury.
Idziemy.
Pani się zdziwi pewnie.
O, pewnie tak.
No więc tak wygląda
1000 zakładów na 100 kuponach.
1000 zakładów na 100 kuponach. Po 10 zakładów na kupon.
Na kuponie, tak.
Dobra, mini lotto.
Mini lotto.
Jedziesz z tematem. Sprawdzamy.
Sprawdzamy. Ja mam na telefonie numery.
Numery szczęśliwe. Zapisane. Trójka, ale połowa kuponów, tak? Mniej więcej jest trójka.
No to fajnie, to dzięki.
Zachowaj, odłóż na bok.
Ale tak, trójka! <laughs> Trójka!
Trzecia trójka. A więc podsumowanie całej akcji.
Wydaliśmy na grę mini lotto 1250 zł. To jest łącznie 1000 zakładów na 100 kuponach. Zwycięskie okazały się 3 kupony, czyli...
Zwycięskie.
No tak, wygraliśmy. <laughs>
Zwycięskie.
Trafiliśmy 3 trójki o łącznej kwocie około 90 zł. To jest, że straciliśmy w takim razie 1160 zł około. Proszę o morał.
Nie, najbardziej wartościowym morałem z tej sytuacji jest to, że całe szczęście, że nie potrąciło nas auto.
Ale kto wie, czy nas nie potrąci za to <laughs> za tą antyreklamę lotto. Prawda jest taka, że ludzie wygrywają, ale chyba nie stawiają po 1000 kuponów i wy też tego nie róbcie.
Przez przypadek.
No, dlatego ty, mężu, kawalerze, czy tam jakikolwiek jesteś, jak przyjdziesz z wypłatą, nie wydaj je na automaty, nie wydaj je na lotto, tylko kup żonie kwiaty, obiad do domu i co najlepsze, no, zainwestuj, ale w coś mądrzejszego. Dziękuję.
A propos twojej żony, mówiła, że skontaktuje się z tobą adwokat.
Adwokat.